Kiedy usłyszałem o tej misji, nie mogłem u...
Grupa dziewiąta, przygotować się. Donaldson, Williams, Macmillan, Sikorski, Phillips, Grant. Przejść do Eona.
Więc to już.
Będę tęskniła, John.
Może mogłabyś poprosić o przeniesienie?
Moje miejsce jest tutaj.
Szkoda, że nie spotkaliśmy się w spokojniejszych czasach.
Kto wie. Uważaj na siebie.
Ty też.
Wszyscy gotowi? To...
Co za miejsce. Surowe piękno natury. Ile może się zmienić przez dwa miliony lat? Mówi porucznik John Macmillan. Alfa, jak mnie słyszysz? Zgłoś się, Alfa. Mówi porucznik Macmillan. Alfa, jak mnie...
Natychmiast przestań nadawać.
Dzięki za powitanie. Kim...
Stulcie pysk, żołnierzu. To rozkaz.
Kto do diabła mówi?
To ostatnie ostrzeżenie. Jeśli ci życie miłe, padnij na ziemię i uciekaj. Stojąc w miejscu nie masz szans.
Cholera! Co to ma być?
Sygnał pochodził ze wzgórza.
Szybko, zanim się ruszy.
Ktoś ty. Tędy się nie wygrzebiemy.
Za późno. Sukinsyn ubieżał.
Przynajmniej mamy się gdzie schować.
Uwaga!
Co się tu pyta?
Trzymaj. Jest.
Się robi! Się robi! Się robi!
Skierujcie teraz. Nie słuchaj ich.
Jak się nazywacie, żoł...
Już! Się robi! Już!
Wow, udało się!
Tak?
Czas zabijania.
Mamy tu Amerykańców! Potrzebne wsparcie!
Robi się gorąco. Nie zatrzymywać się! Naprzód!
O, skąd u naszych przodków się robi?
I co teraz?
Się robi?
Chwała ci, Allahu.
Ruszam.
Pilnujcie moich tyłów.
Ruszam.
Chryste, chyba... Tak jest, sir.
Ruszaj się.
Sir?
Tak, sir?
Tak jest, sir.
Tak?
Czas
Się robi?
Ruszam. Ruszam. Ruszam.
Już!
Niech was diabli pieprzone komuchy.
Szybko! Musimy mu pomóc. Lekarza! Migiem!
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Co z Jerrym? Ktoś za to zapłaci.
A teraz?
Tak, sir.
Się robi?
Sir?
Sir?
Ruszam.
Tak, sir.
Już!
Tak, sir.
Tak.
Gotów?
Tak jest, sir.
Ruszam. Idziemy.
Się robi? Się robi?
Ruszam.
Cholera! Ruskie czołgi!
Amerykancy!
Zabić kierowcę, zanim wsiądzie!
Jestem z piekła rodem. Ruszam. Już się robi.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
mnie. Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Dziwne wozy, szefie. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Gotów?
Tak.
Pilnujcie moich tyłów.
Idziemy. Ruszam. Idziemy. Idziemy.
Się robi!
Ruszam.
Wow, udało się!
Ruszam.
Się robi!
Ruszaj się.
Idziemy.
Nie wygląda.
Ruszam.
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
O Jezu, trafili mnie!
Tak jest. Ruszam. Idziemy.
Tak?
Mogę chwilę odpocząć?
Tak jest, sir.
Tak?
Tak?
Gotów?
Z takim uzbrojeniem nigdy się nie przedrzemy. Odwrót!
To boli!
Jestem. To nie bolało. To nie bolało.
Tak?
Kryjcie mnie!
Nadlatuję!
Widzieliście ten strzał?
A teraz? Tak?
Gotów?
Porucznik Macmillan do Alfy.
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierki.
Zajęliśmy drugą bazę wroga. Czekam na rozkazy.
Utrzymujcie pozycję. Zbierzcie jak najwięcej zapasów w północnej bazie. Przenieście...
Tak? A teraz? Okej, sir.
Что случилось?
Da się zrobić. Okej, sir.
Tak?
Tak?
Tak.
Tak?
Dobra robota, żołnierzu.
Ja żaden soldat.
Nie mówię do ciebie, Sputnik.
Ja nie Sputnik, ja Michał.
Jeśli nie jesteś żołnierzem, to co tu robisz?
Ja inżynier z Moskwy. Ja nie хочу tu być, ale mi nie dali wybora. Towarzysz Suljanow mówi, żeby ocalić złaża.
Solianow?
Ja lubię Ameryku, hamburger, pycha.
Zamknij się! Kto to jest Solianow?
Aleksiej Solianow, prezydent Rosji.
Pierwsze słyszę, kolego.
Został wybrany w dwa tysiące drugim, na pewno wy słyszeli.
Byłem tam w dwa tysiące drugim roku. Prezydentem był Prokorow.
Solianow, prezydent od czternastu lat. Ale jak chcecie Prokorow, to będzie Prokorow.
Co pan porucznik o tym sądzi?
Albo facet pieprzy, albo jest z innej przyszłości.
Czy to możliwe? Przyszłość już się zmieniła?
Nie wiem i chwilowo mam inne problemy. Przesłucham go później. Zamknąć go w składzie i dobrze pilnować.
Da się zrobić.
Gotów?
I co teraz?
Wow, udało się!
Sir?
Tak? Da się zrobić.
Tak jest, sir.
Tak? Gotów na więcej, sir.
To co robimy, poru...
Dziwny wóz.
Natasza Stiepanowna, już jesteśmy. Otwierajcie butelkę. To niemożliwe. Coś jest nie tak. Bardzo nie tak. Szybko, Nikolaj. Musimy wracać.
Gotów? Da się zrobić.
Przydałaby się wódka.
Ma ktoś ochotę na pokera?
Pilnujcie moich tyłów.
Się robi? Tak? Już!
Ser? Już się robi.
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii.
Tak jest.
Ruszaj się.
Tak jest, sir.
Już się robi.
Buduje się.
Następny? Ser?
Tak?
Tak? Się robi?
Tak? A teraz?
Towarzysze, musimy odebrać naszą własność. Za mać Rosję!
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Tu Alfa, wzywam Kobrę jeden. Przechwyciliśmy rosyjskie przekazy radiowe. Chyba odwaliliście kawał dobrej roboty. Zabierzcie co się da i zniszczcie składy. Na północnym zachodzie czeka na was dowódca drugiej grupy, kapitan Cornell. Pospieszcie się.
Andy Cornell?
Macmillan!
Kobra jeden, bez odbioru. Cornell?
John, nie wiedziałam, że tu będziesz.
Gdybym wiedział, że cię tu spotkam, pewnie bym został w domu. Dobrze cię widzieć, Andy.
Ciebie też, stary. Kim jest twoja kolega?
Michaił To inżynier. Mógłby się przydać tyle, że jest Ruskiem.
Spora ich tu. Wiesz może, czego tu szukają?
Jeszcze nie. Chwilowo nie wiem nawet, z jakiej przyszłości pochodzą.
Co masz na myśli?
Spytaj go o jakieś wydarzenie z naszej historii, o Hitlera. Powie ci, że nigdy o nim nie słyszał.
Może kłamie?
Niby po co? Jak się stąd wygrzebiemy, przepytasz go sam.
Jeśli się stąd wygrzebiemy, tak czy inaczej biorę go ze sobą.
Nie lepiej byłoby trzymać się razem?
Nie. Paweł mówi, że w okolicach kręci się więcej Ruskach i chce, żeby twoja ludzie ich wyśledziła.
Moja metoda jest lepsza. Możemy przejść razem.
Powie...
Właśnie to robię. Alfa.
Nie zrozumieliście moich rozkazów, Macmillan? Powiedzcie...
Tak jest.
Ale mu...
Wątpię, żeby dali nam jak...
Wielki...
Skończcie z tym pesymizmem.
Tak? To niech le...
Uważaj na siebie.
Ty też, John.
Tak? Tak, szefie. Ruszaj się.
Wrogowie, sir!
Czas zabijać.
O Jezu, trafili mnie!
Gincie, sukinsyny!
Tak jest. Brać go.
Kryjcie mnie!
Da się zrobić.
Nazywam się Ma...
Tak? Do nieba!
Gotów?
Idziemy!
Tak? Tak?
Co znajduje się w tych paczkach?
Gotów? Tak, szefie!
A teraz?
Tutaj, sir?
Tak?
Gotów?
Tak, szefie!
Buduje się.
Gotów? Tak, szefie! Tak?
Gotów?
I co teraz? Tak, szefie!
Skrzynie! Tak jest, sir. Tak, sir.
Kim?
Tak? Gotów? Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii.
Okej, sir.
Polepszyły się moje umiejętności. Tak?
Gotów na więcej, sir.
Tak?
Gotów? Tak jest, sir.
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Zrobione, sir!
Tak jest, sir.
Tak?
Gotów? Już! Udało mi się. Paliwo się kończy. Już! Paliwo się kończy. Gotów?
Tak?
Tak?
Pilnujcie moich tyłów.
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
Pilnujcie moich tyłów. Pilnujcie moich tyłów. Pilnujcie moich tyłów.
Zrobione, sir. Tak?
Tak?
Nie ma sprawy, sir!
Tak, sir. Pilnujcie moich tyłów.
Skrzynie!
Tak, sir.
Nieźle jak na...
Nie jest może zbyt
Zastrzelić go!
Ameryka...
wytrzymały, ale lepsze to niż spacer.
Dobra robota. Miejmy nadzieję, że nie zdążyli uprzedzić kolegów.
Tu Kobra dwa. Możemy zaczynać za dwie minuty.
John, jesteś...
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Tu Frank. Poruczniku, może zainteresuje was kolumna ruskich wozów ciągnących na wschód?
Tak, szefie!
Tak jest. Ruszam.
Czynię!
Tak? Już się robi.
Niestety, technologicznie wciąż jesteśmy za Rosjanami.
Jest bardziej zwrotny od ruskich i nieco szybszy.
W ruskim czołgu czułem się jakoś bezpieczniej.
W czołowym starciu nie mamy szans, ale możemy im łatwo uciec.
Tak? Gotów?
Tak? Tak, sir. Tak? Robi się, sir.
Tak?
Zrobione, sir.
Tak?
Ruszam.
Się robi?
Zrobione, sir! Już idę, sir!
Idziemy.
Zrobione, sir.
I co teraz?
Udało mi się.
Idziemy, sir. Co teraz, sir?
Udało mi się.
Tak jest, sir.
Tak? Zrobione, sir!
Gotowa do akcji.
Co teraz, sir?
A teraz?
Zrobiłem to. Udało mi się. Udało mi się. Już!
Tak jest, sir.
Się robi? Się robi?
Dzięki Bogu. Jazda!
Mamy przerąbane, John! Rozproszyła nas i ga...